Moi drodzy, dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w Udawanym Gamingu. Ja jestem Awres, a to jest Patron. I kurczę, tu był jakiś problemik, tak? Dzikie zwierzęta zniszczyły uprawy. Dobra, a to jakoś można naprawić czy coś? No nie, w sumie niczego tu nie widzę, żeby można było naprawić. No dobra. To trudno. Trudno, trzeba czekać, może samo zniknie. Chyba że... Ej, ale nie widzę, żeby tu jakieś uprawy się poniszczyły. Wszystko wygląda tak samo. Coś mnie tu cyganicie. No nic, no nic. Ehm, na jakim etapie my właściwie jesteśmy teraz? Mieliśmy jakieś problemy. To na sto procent. Tutaj zawsze są jakieś problemy. Mamy rozbudowane ładnie. Dajmy trzech złotników od razu tutaj, bo dlaczego nie? Skoro możemy. Pokażcie mi, jak wygląda sytuacja z pracownikami. Dobra, na maksa tu, na maksa leśnik, myśliwy, krawiec, gorzelnik. Dobrze. Jeszcze rozbudujmy tylko tego... O, tu jesteś, dokładnie tak. Nie, to nie ty. Czekaj. To tutaj jest. O, właśnie, tutaj. Nie wiem tak naprawdę, czy w ogóle będzie przynosił jakikolwiek efekt w postaci przynoszenia jedzonka. Ten myśliwy. No ale ma tu kilka drzew, więc chyba powinno to generować jakieś tam mniejsze bądź większe ilości jedzenia, co nie? Chyba. No dobra. Sprawdźmy zatem badania. Hmm, badania mamy chyba wszystkie już tutaj odkryte. Kurcze pieczone. Nieźle polecieli. Uroczystości miejskie. A tak, dobrze, pamiętam. Tu jest cały czas problem z tym, żeby tekstylia wytwarzać. I nie wiem, o co chodzi, że tych tekstyli, tekstyliów, tekstyli. Nie wiem, czemu tego jest tak mało. Cały czas. Dlatego też myślę, że zrobić możemy... Hmm, czekajcie, wiecie co możemy zrobić? Możemy wzmocnić nieco węzeł produkcyjny, jeżeli chodzi o tekstylia. Tylko kurczę... Um, gdzieś tu kiedyś coś było, prawda? Chata leśnika? Nie. Ja potrzebuję tej chaty, która tekstylia przerabia. Zapasy to nie. Przepraszam. Jakaś tekstyliarnia czy coś? O, jest, kalnia. Dobra. Kalnia produkuje osiemset osiemdziesiąt tekstyliów rocznie. Okej. I potrzebuje do tego celu bawełnę. No dobrze. Oraz barwniki. No dobrze. Czyli wypadałoby zrobić jakieś pola z bawełną. A jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o pola tutaj? Tu już wszystkie są. Dobra.
Tutaj, kurczę... Nie, myślę, że z tej strony nie będziemy robić. Mamy gdzieś jeszcze możliwość zrobienia jakiegoś pola. Tu wszystko już jest zajęte. Okej. Okej. No ale tu wygląda to całkiem ładnie i obiecująco. Przynajmniej no tu, powiedzmy. Co wy na to, żebyśmy tu postawili jakieś pola? Może nie do końca tu, bo kurczę, tutaj nie można, ale tutaj. Proszę bardzo, to dajmy teraz tak. Tu damy drogę. Tako. Tu damy tako. Tu damy tu troszkę tak. Kurczę, teraz nie wiem, czy to się tu zmieści jakoś tak w miarę sensownie. No niezbyt. A mo- można to... Tak nie można. Boże, jakie to jest słabe. Dobra, tutaj zrobimy tak. To wszystko pójdzie na bawełnę. Wiem, że być może będzie za dużo zaraz tej bawełny, ale wolę mieć tego więcej, aniżeli mniej. Dajmy jeszcze duży magazyn. Proszę bardzo. I jedną chatę tego, tego pazia całego, gdzie on jest. Chata myśliwego, proszę bardzo. Nie wiem tak naprawdę, czy kurczę to jest dobry pomysł. Eee, nie, nie słonecznik, bawełnę chciałem, przepraszam. Nie, bawełna, dwa razy. Yy, fiaty tu jedne. No i tu jeszcze jedne kwiaty by się przydały. Halo, halo, halo. Znaczy, o kurczę. Dobra, bo oni kawałek będą musieli tutaj iść. Żeby to jakiś połączył, czy coś. W sumie to nie jest głupie, żeby tutaj jeszcze jakieś ewentualne te tartaki postawić. Powinno się dać. Przynajmniej powinno przynieść to jakiś taki w miarę sensowny efekt. Dobra, dwa razy kwiaty, dwa razy bawełna, przynajmniej na tę chwilę zobaczymy, jak to będzie wyglądało zaraz. Mam nadzieję, że zamierzony efekt to przyniesie.
I dlaczego... O kurczę, co tu się dzieje? No tak, no, no i brakuje cały czas tych kwiatów, kurde. Dobra, to my może kwiaty weźmy tutaj jeszcze doróbmy. Doróbmy tu pola z kwiatami, proszę bardzo. Wiem, że nie będzie ich za dużo. Mogę? Dziękuję. Wiem, że za dużo ich nie będzie, ale kurczę, lepiej mieć te dwa czy trzy pola, niż jakby miało nie być nic. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Pięknie. No i dalej tych tekstyliów, kurczę, nie ma. I dalej jest z nimi problem. Um, cyk, kwiaty, cyk, kwiaty. No to jeszcze to, żebyście zrobili i będzie fantastycznie. Halo. Proszę mi tu jeszcze jedno pole zrobić. Już? Dziękuję bardzo. To tu też kwiaty, proszę. dziewięćdziesięciu pięciu rolników. O, panie. Przewoźników też trzeba dorobić. dwustu robotników mamy. Panie, kurczę, do, puste domy, trzynaście tylko. No to pięknie. To by wypadało jeszcze tutaj, kurczę, rozbudować tę naszą dzielnicę mieszkalną. Przynajmniej odrobinkę. E, może nie, ale dom dwupiętrowy jak najbardziej. Cyk. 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 Proszę bardzo. Cyk. Okej. Cyk. Proszę bardzo, proszę pięknie, uprzejmie. Tutaj będzie taki coś. Proszę bardzo. Nie wiem, czy tak naprawdę pomiędzy tymi domami musi być jakaś uliczka, czy nie, ale będzie. Proszę bardzo, tutaj tak, tutaj. Proszę postawić tą drogę, dziękuję bardzo. I tu, i tu, dobra. Myślę, że jakąś studnię by wypadało jeszcze tu postawić.
Okej, całkiem ładnie to będzie wyglądać. Cmentarz. Im więcej obywateli mieszka w pobliżu, tym więcej towarów jest sprzedawanych. O, właśnie, właśnie. Może byśmy jeszcze targowisko tu postawili, skoro i tak to się rozwija tak ładnie. Gildie to tam mają, to nie ma sensu. Katedry raczej nie chcę stawiać. Tak mi się coś wydaje. A ulepszymy od razu te studnie, proszę bardzo. No tu ładnie, tu sobie przejdą. A tutaj co, co to są za braki? Czemu tutaj droga jeszcze nie jest gotowa? Kamienia brakło, czy co? Ej, tu też nie ma. Chyba za duża była. Badania? Dalej nie można. Dalej brakuje tekstyliów. Co jest grane w ogóle? Co z tym chodzi? Może kupmy te barwniki. Ile by kosztowały kwiaty? Może nie, ale barwniki by, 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 by. By... Biżuteria? Nie. Kurczę, tak przewi... O, jest barwnik, dobra. Ja bym chciał kupić. Co wy mi tu... To nie, czekaj. Ty, to można zrobić tak przecież. Przed chwilą to było na górze. Jest, dobra. siedemset barwnika możemy kupić za dwieście. W sumie siedemset barwnika wolę kupić niż... Bo siedemset kwiatów. Dobra, kupmy siedemset kwiatów, siedemset barwnika. Zobaczymy, czym to się skończy. Jaki efekt to przyniesie. Mam nadzieję, że korzystny. A, dobrze, tu jest wszystko ok. To jeszcze bym chciał, kurde, te tekstylia durne, no. Jak ja mam za tekstylia płacić tyle pieniążków, tak w sumie nie za bardzo się chce. Nie, nie, uznaję, że nie są jednak tak bardzo potrzebne. Kurde, na, narzędzi zaczyna brakować znowu. O co tu chodzi w ogóle? Gdzie jest jakiś y, warsztat ślusarski? Proszę bardzo. Proszę uprzejmie, będą dwa teraz. Myślę, że to nie będzie głupi pomysł, żeby postawić dwa warsztaty ślusarskie. Proszę bardzo. To jest magazyn? Tak, to jest magazyn.
Czemu tych narzędzi tak bardzo, tak bardzo dużo zużywają? Co jest grane? Już? Już, dobra. Od razu na maksa. Lecimy z tym tematem. Proszę bardzo. Tutaj też od razu. Co jest? Mój panie, doradcy króla, przysłanie listę żądań. Nie potraf... Nie podano oficjalnego powodu, przedstawiono jedynie listę. Chcą czterdzieści cztery gruszki. W zamian za to dostaniemy trochę więcej lojalności. A wyślij im oficjalną odmowę. Powiedz, że nie możemy tego zrobić, bo religia nam zabrania, czy coś. Coś tam wymyśl. Wierzę w to, że dasz radę. Czego wam brakuje? Wy nie macie mąki z kolei. Jesus. Pszenicy mamy ok. Tak sobie myślę, może jeszcze jeden młyn. Kurde, lebele, no. Warsztat ślusarski tu też jest. Kurczę, no. O, mamy tekstylia. Jej, uroczystości miejskie. No proszę bardzo, proszę, proszę. Może uniwersytet od razu rozbudujemy? Dobra, stanowiska dla studentów plus dwanaście. Co to w ogóle jest? Książki. trzydzieści jeden dni do opracowania. O panie. A, tutaj jeszcze nie ma nic. Dlaczego tu nie ma nic? Czekaj. Plon w następ... Co to w ogóle było? Czemu te pole było tak... Niby ktoś tam pracował, a jednocześnie nikt tam nie pracował. Co to, co to miało miejsce właśnie? O, badanie ukończone. Towary luksusowe. Dawaj od razu też towary luksusowe. Co to daje? Wdrożenie zwiększa produkcji domu uzdrowiciela, pracowni krawieckiej, sklepu jubilerskiego i mennicy plus dziesięć procent. What? Co? Pięknie. No to trzeba będzie tę politykę wdrożyć.
siedemset pięć. siedemset pięć osób. Ładnie. Z czego samych tragarzy siedemdziesięciu. I dwustu robotników. Ło, panie, kurczę, pierwszy raz taka wielka metropolia tutaj się zrobiła. sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy, okej. Okej, okej. To mi się nie podoba ten teren tutaj. Strasznie jest taki mech. Jałowy. Przepraszam, a jak wygląda? osiemset trzydzieści produkujemy drewna, okej. dwa tysiące siedemset produkcji drewna opałowego, okej, powinno być okej. W ogóle to z tego co kojarzę chyba jest achievement na milion monet. Korona prowadzi interesy na całym świecie, obowiązkiem każdego poddanego jest pomóc w ich realizacji. O! Tytoń, opłata handlowa. Ale czy to znaczy, że my na tym będziemy więcej zarabiać, czy nie? Nie. Chyba, chociaż może? Nie wiem, czy to jest kurczę kwestia tego, że my więcej będziemy musieli dawać, czy co? Farmę grzybów jeszcze nie rozbudowaliśmy. What? Dlaczemuż to? To co to właśnie miało miejsce? Jakiś duży staw. Okej. Gdzie jest ta polityka? Właśnie, kurde. Czekaj. Ym. Ile punktów będzie kosztowały te towary luksusowe? Produkcja plus dziesięć procent to mnie nie interesuje. Ja bym chciał to... Nie. Współczynnik urodzeń, nie. Opłaty rynkowe. Dochód z targowiska plus dwadzieścia procent. Wow. Propaganda, nie. Czekaj, to czy, czy to się samo wdrożyło, czy jak to działa? Towary luksusowe. Daj mi rezydencję patrona od razu, ale towary luksusowe, kurde, no przecież to powinno chyba być. Towary zaawansowane, towary luksusowe, jest. No ale plus dziesięć procent. Kurde, no cztery punkty byśmy musieli skądś wyrzucić. Garnizon? Co nam daje garnizon?
Wydajność strażnicy. W sumie garnizon nie jest jakoś szczególnie niezbędny, to można go usunąć. Produkcja żywności, to zwrot majątkowy, towary podstawowe, konstrukcyjne, zaawansowane, niezbędne, budżetowanie, podstawowe budżetowanie. Dobra, to dajmy może... Um, spróbujmy taryfę dać, żeby więcej golda nam wpadało. Zobaczymy, czym to się będzie... Czym to, się, czym to nam poskutkuje tutaj. Miesięczna produkcja jedenaście tysięcy. Miesięczne zużycie dwanaście tysięcy. Kurde, jesteśmy na minusie. <gasps> O nie! No to dawaj mennicę jeszcze jedną chyba, nie? Gdzie to jest? Farbiarnia, tkalnia? Nie, nie, nie. Kurczę, duży magazyn. O, odblokowano osiągnięcie. Brainiac. Mielerz. Pracownia stolarska, duży magazyn. Nie, nie, nie. Ej, gdzie jest ta cała rezydencja patrona? Proszę bardzo. No to teraz by wypadało ją gdzieś wybudować jeszcze. Tak sobie myślę, że może gdzieś tu. Proszę bardzo. Tak, kurczę, pieczone. Przerzuciło mnie całkowicie. Znowu obróciło, no nie wyczymię. Proszę bardzo, najpierw droga. Okej. Najpierw droga. Teraz myślę, że chciałbym żywopłot. Albo murek z kwiatami może? Kamienna ściana kwiatowa. Proszę bardzo. Tak, tak oraz niech będzie tak. Tutaj będzie dróżka tak, na trzy nawet. Proszę bardzo.
Dwa posągi. No i chyba spoko, nie? Może jeszcze jakieś fontanny czy coś. Ale aż w oczy boli to, jak to nie jest tak równo zrobione. <gasps> Ej, w ogóle jest inny posąg. Kiedyś były tylko konie. A teraz nawet gryf jest. Wow. Fajnie. No dobrze, a jak wygląda ta cała chata? No proszę, proszę. No. Wygląda w ogóle lepiej niż ta cała hala spotkań. No. Taki pałac bym nawet rzekł. Dobra, to weźmy, wybudujmy może w takim razie Gildia Kupiecka, robot... Gdzie jest, kurczę, ta cała mennica? Zgubiłem ją. Duży magazyn, mielerz, sklep odzieżowy. O, nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. O, jest, kopalnia złota to mennica, mennica jest, dobrze, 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 dobrze. Fałszywy alarm. Myślałem, że zgubiłem, ale nie zgubiłem. Jak zdobyć pieniążki? No cóż, dodrukujmy ich. Przy pomocy mennicy, no bo co może pójść nie tak? No kurczę, no bądźmy szczerzy, to jest genialny pomysł. Czy pieniążki stracą na wartości? A gdzie tam? Nigdy w życiu. Jeszcze Niemcy nam będą zazdrościć, czy coś. No, buduj ta to szybciej, please. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ile mamy domów pustych? Jeszcze piętnaście tylko. O cholerka. No to trzeba będzie delikatnie to rozwinąć tutaj. Cyk. Oraz cyk, proszę bardzo. Mm, domki, proszę bardzo. Dom piętrowy. Dwa. To może tutaj nie. Jeden. Dwa. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
siedem, osiem, dziewięć oraz dziesięć. Proszę bardzo. dziesięć domków na tę chwilę powinno wystarczyć. Dobra. Proszę bardzo. Jak wygląda sytuacja związana z mennicą? No, proces budowy trwa. No, liczyłem, że trochę szybciej to pójdzie. O kurczę, pieczone! Obywatele, którzy znikną. trzynaście. Nie, no niech sobie działają, niech robią co tam chcą, byleby krzywdy nie czynili, a będzie okej. O, miesięczne zużycie siedem tysięcy. Czego brakuje znowu? Narzędzi. No jak to jest możliwe w ogóle? Przecież tyle tych ślusarzy tu mamy. Każdy produkuje po siedemset osiemdziesiąt. To ile my mamy tego zużycia? Cię nie wierzę, no po prostu nie wierzę. Co jeszcze ślusarzy postawimy ze dwóch? Hmm, może z tej strony. Jeden i drugi. Proszę bardzo. Może dzięki temu narzędzi nam wystarczy? Taką cichą nadzieję mam, bo kurczę, no... Trochę średnio to wygląda, przyznam szczerze. No ale dobra. Rozwiązaniem problemu ze ślusarzami zajmiemy się w następnym odcinku. Także to byłoby na tyle. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Grał z wami Awres. Trzymajcie się i do następnego. Hej!